Siedem milionów. Tyle osób umiera każdego roku, według przybliżonych szacunków. A na świat przychodzi siedemnaście milionów nowych osób. Ale choć naukowcy dokładnie zbadali zmiany fizjologiczne zachodzące po narodzinach, nie wiemy do końca, co dzieje się z ciałem po śmierci i pochówku. I nie mówię o kwestiach religijnych, a o procesach chemicznych i fizycznych. Dziś dowiesz się, jak możemy odwrócić śmierć. Który organ rozwija się pierwszy, a który pierwszy się wyłącza. I co tak naprawdę dzieje się z ciałem po śmierci. Ten film powstał wyłącznie w celach edukacyjnych. Co dzieje się w pierwszej godzinie po śmierci? Umieranie oznacza nieodwracalne zatrzymanie procesów fizjologicznych w komórkach i tkankach. Lecz nawet nagła śmierć przychodzi stopniowo. Najpierw zatrzymuje się oddychanie i przepływ krwi, a potem mózg. Jeśli ten wciąż działa, ale serce się zatrzyma, jest to tak zwana śmierć kliniczna i jest odwracalna. Naukowcy twierdzą, że między zatrzymaniem akcji serca a momentem poważnego uszkodzenia mózgu upływa około czterech minut. W tym czasie przepływ krwi może być przywrócony dzięki resuscytacji. Jeśli to nie pomoże, następuje śmierć biologiczna, a wtedy ciało zaczyna się powoli rozkładać. W ciągu kilkunastu minut po zatrzymaniu pracy serca ciało staje się blade, bo krew odpływa z małych naczyń. I mniej więcej wtedy następuje oziębienie pośmiertne. Jest to proces spadku temperatury ciała do temperatury otoczenia. Co godzinę spada ona o szesnaście stopni. W tym samym czasie wszystkie mięśnie rozluźniają się, ciało nie zatrzymuje już płynów. Co ciekawe, najszybciej w organizmie umierają te organy, które jako pierwsze w nim powstają. W pierwszych miesiącach wzrostu embrion rozwija czerwone krwinki, układ krążenia i płuca. Pojawia się tak zwany przewód sercowy, który przez pewien czas zastępuje serce. Bije sześćdziesiąt pięć razy na minutę i wkrótce zmienia się w pełni funkcjonalny organ, zdolny do pompowania trzystu litrów krwi na godzinę. Ale co gdy serce zatrzyma się na dłużej niż godzinę? Co się dzieje w ciągu następnych dwunastu godzin po śmierci? Ponieważ serce nie pompuje już krwi, siła grawitacji sprawia, że płyny spływają do części ciała będących bliżej ziemi. Jeśli ciało pozostaje nietknięte przez kilka godzin, na tych częściach w wyniku miejscowego krwawienia powstaną fioletowo-czerwone plamy przypominające siniaki. W ciągu pierwszych trzech godzin zmiany chemiczne w komórkach ciała powodują sztywność mięśni. To stężenie pośmiertne. Gdy się uaktywnia, najpierw dotyka mięśni szczęki, szyi i powiek. W ciągu kilku godzin rozprzestrzenia się na twarz, następnie w dół klatki piersiowej, brzucha, rąk i nóg. Wreszcie dociera do palców u rąk i nóg.
W ciągu dwunastu godzin mięśnie osiągają maksymalną sztywność. Kończynami zmarłej osoby trudno jest poruszyć. Ich kolana i łokcie mogą się tylko trochę zginać, a palce u rąk i nóg mogą się dziwnie powykręcać. Prawie tak samo jak w procesie nabierania kształtu. W trakcie rozwoju płód ma najpierw maleńkie niby nerki, a po pewnym czasie zaczynają z nich wyrastać ręce i nogi. Układ mięśniowy zaczyna się rozwijać w drugim miesiącu ciąży, niemal równocześnie ze szkieletem. Kości i mięśnie to narządy, które przetrwają najdłużej. Co się dzieje z ciałem po pochówku? Zaraz po umieszczeniu w ziemi, jak w zwyczaju większości krajów, zwłoki przechodzą w proces mineralizacji. Ciało rozkłada się na odrębne pierwiastki chemiczne i proste związki chemiczne. Okres ten trwa zwykle od dziesięciu do trzydziestu lat. Na początku aktywny udział biorą żywe mikroorganizmy i owady. Odżywiają się one i przetwarzają tkanki miękkie, aż z ciała pozostanie sam szkielet. Rozpada się on na osobne kości. W tym stanie może leżeć w ziemi przez tysiące lat. Tak samo jak zęby. Skąd o tym wiemy? Dzięki licznym obserwacjom. Obecnie istnieją plenerowe ośrodki badawcze zwane farmami ciał. Na świecie nie ma ich wiele. Kilka farm jest w U S A i jedna w Australii. W tych miejscach ludzie badają, co dzieje się z organizmem po śmierci. Farmy ciał sprawdzają też, jak rozkład wpływa na rysy twarzy, odciski palców i w jakim momencie możliwe jest jeszcze odtworzenie D N A. Warto wspomnieć, że wszystkie te rzeczy rozwijają się w płodzie w różnej kolejności. Najpierw powstają rysy twarzy, usta, nos i ciemne obwódki, które zmieniają się w oczy. W trzecim miesiącu ciąży kształtuje się twarda tkanka otaczająca zębinę pierwotną. Dopiero potem rozwijają się kości. Jednak nawet one mogą zniknąć na zawsze, jeśli sposób pochówku nie jest taki jak powszechnie. Co dzieje się z ciałem, które nie zostało złożone w ziemi? Przez bardzo długi czas niektóre narody praktykowały alternatywne pochówki. Starożytni Egipcjanie byli mistrzami mumifikacji. Metoda ta nie jest dziś tak popularna, ale została unowocześniona i niektóre kultury wciąż z niej korzystają. Podczas mumifikacji ciało poddaje się zabiegom chemicznym, które zatrzymują lub spowalniają rozkład tkanek. Po mumifikacji zwłoki pozostają zachowane przez tysiące lat, ale tylko jeśli mumia jest dobrze chroniona i przechowywana. Tymczasem mieszkańcy Tybetu robią to na odwrót. W ogóle nie chowają ciał. Przenoszą je na szczyt góry i tam zostawiają. Często ciało się rozczłonkowuje, usuwa się skórę, a szczątki pokrywa się mieszanką mleka, mąki, herbaty i jęczmienia, co ma przyciągnąć dzikie zwierzęta.
W ten sposób człowiek ma spłacić swój dług naturze. Ale nawet pomijając starożytne rytuały religijne, wciąż mamy alternatywy dla zwykłego pochówku, na przykład dawstwo organów. Po śmierci niektóre organy mogą wciąż funkcjonować i uratować komuś życie. Można też oddać swoje ciało do laboratorium. Zwłoki wykorzystywane do celów naukowych mają bardzo dużą wartość medyczną. Badanie martwych ciał odegrało znaczącą rolę w postępie medycyny, biologii, pokrewnych dziedzin. Oczywiście niektórzy nie chcą, aby ich ciała były tak wykorzystane lub rozkładały się w ziemi. Dla nich też jest opcja – kremacja, czyli spalenie ciała w bardzo wysokiej temperaturze. Proces ten trwa dwie godziny, a na koniec pozostają tylko prochy. Umierający często proszą o rozsypanie ich prochów w danym miejscu. Jednak dziś mamy jeszcze bardziej osobliwe sposoby na zachowanie tej pamiątki. Na przykład projektantka Wiki Somers używa prochów do tworzenia sztuki. Jej filozofia pracy podkreśla, że nawet gdy osoba odchodzi, wciąż pozostaje z nami. Zarówno rozwój, jak i rozkład ludzkiego ciała to procesy starannie zaplanowane przez naturę. Ale nawet ta potrzebuje więcej czasu i środków, by coś stworzyć, niż by coś zniszczyć. Warto o tym pamiętać, gdy pragniemy potępić lub zniszczyć coś powołane do życia przez kogoś innego.